Antoni Kolczyński przez nokaut na Jamesie O'Malley'm był rozchwytywany w USA. W 1938 roku odbył się mecz Europa kontra Stany Zjednoczone. O'Malley był zdecydowanym faworytem w walce z Kolką, lecz ten bokser ze Zdunowa pokazał polską siłę i potrzebował tylko jednej rundy na rozprawienie się z nim. Po tym Kolczyński natychmiast otrzymał oferty przejścia na zawodowstwo za oceanem i kilkaset tysięcy dolarów, ale odrzucił je z polecenia trenera Feliksa Sztama. Kolczyński zdobył złoto na Mistrzostwach Europy w 1939 roku w wadze półśredniej i jak wszyscy wiemy, także w tym roku rozpoczęła się II wojna światowa. Kolka przeżył wojnę, ale uważano, że dużo stracił ze swoich umiejętności i niestety też nie można pominąć alkoholizmu Antoniego, który zaognił się w tamtym okresie. Chociaż i tak po wojnie czterokrotnie zdobywał Mistrzostwo Polski, był olimpijczykiem, to tylko pokazuje skalę jego umiejętności i dlaczego przez większość kariery był postrachem w ringu. W szczycie formy opisywany był jako niezwykle pewny siebie, z niesamowitą siłą ciosu połączoną z szybkością i eksplozywnością.